Witam na kanale w kolejnym dniu. Tutaj Budyń, nasz kangal. O, tam nie nasz pies, ale panda się nazywa, a to chłop. Tutaj stoi New Holland. Dzisiaj jeszcze stoją chwilę w boksie. Potem na jazdę idzie jeden konik nasz. Tutaj piękny New Hollandzik. Po wczorajszym sprzątaniu. Dzisiaj będzie sprzątanie boksów. Może, prawdopodobnie zobaczymy, jak tam się tacie będzie chciało. Tutaj Iwej. Iwej pięknie jej warkoczyki zrobiłam. I tutaj Kofiana. I dzisiaj taka akcja. Tutaj stoi Kubuś. O, pokażę wam pięknie. Tutaj tego tur piękny. No i tu jest ta przyczepa. I ogólnie to zamarzło. Ale to nie jest ważne. Dzisiaj będę musiała zawieźć wody na pastwisko, ponieważ zdarzyła się awaria węża. Wiecie, przez te mrozy i to wszystko, no to ten wąż... My mamy pociągniętego węża aż tam na pastwisko. No to ten wąż pękł w paru miejscach, w parunastu miejscach. No i na razie nie będziemy nic kombinować z żadnymi, wiecie, mozerami i tak dalej, bo pewnie takie komentarze będą. Tylko będę wozić Kubusiem wodę. Tutaj mam butelki i wiadra zamykane. Jest ich więcej. No i tak będę wozić wodę. Co nie, Molly? I tak to właśnie jakoś idzie, a dopiero na wiosnę, jak będzie cieplej, już bez mrozów, wtedy się kupi nowego węża. Albo się pomyśli o jakimś mauzerze, żeby tam dać. Tutaj Da Vinci. I tutaj pusty boks, bo czeka na Karmelka. O, i Da Vinci. No i potem one i tak pójdą na pastwisko. Znaczy nie na pastwisko, tylko tam na padok, bo no prawdopodobnie będziemy boksy sprzątać, więc no, taka akcja będzie. Tutaj próbowałam trochę warkocze porobić, ale się wierciła, to mi się odechciało. No. No i ogólnie dzisiaj jest bardzo zimno. Przymrozek, no to jak widać. Dlatego jak jeszcze woda leci, znaczy zobaczymy, czy leci, bo ja jeszcze nie wiem, to jak leci, no to skorzystam i tam naleję im wody, bo tam trochę mają, ale nie za dużo.
I no. Tutaj wczoraj balota rozebrałam. Tu tą pierwszą brzydką warstwę wrzuciłam od razu na krokodyla. No i potem to tato da tam do przyczepy i będę to wozić znowu. Napiszcie, czy wam się podobają takie filmy z takich akcji właśnie. I jakoś to będzie, jakoś zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. O, koniki. No i dobra, patrzcie, jakie mają wąsy. Tutaj Iwej ma wąsa, a Kofi nie ma wąsa. I Molly ma wąsa, Da Vinci nie ma i Karmel też nie ma. A tam wujek. Ona to dopiero ma potężnego wąsa. Patrzcie, widzicie to? Wąsisko, ty baba jesteś, a ty wąsa masz. Baba wąsa ma, no. No dobra, no już głupoty. Głupoty gadam. Że szok. Musi przywieźć słomy od kolegi tam załatwił, bo już zostały 4 kostki, to na ostatnie ścielenie. Zobaczymy, czy tata dzisiaj będzie sprzątał boksy. Może ja posprzątam, zobaczymy, jak to wyjdzie. I trzeba będzie im pościelić i zaraz będzie, znaczy zaraz, no. Może jutro albo pojutrze pojedzie po słomę, żeby było na kolejne ścielenie. Bo tak to już nawet nie ma co dokładać. Patrzcie, jak już Molly ładnie wygląda. Już zdecydowanie lepiej niż jak przyjechała. Jeszcze tego balota muszę rozpakować. Akurat ładne słoneczko wyszło. Tutaj wujek, powiedz coś.
Gdzie koniki?
No.
To są koniki?
Co chcesz powiedzieć do kamery?
Nie mam nic ciekawego do powiedzenia.
Jak się dzisiaj czujesz? Do której spałeś?
Bardzo dobrze.
Pochwal się. Jest prawie 12. A on spał. Rosołu brak. Nic nie zrobił. Teraz chociażby by koniom siana dał, to nic.
Wstałem. Wystarczy.
No. No.
Konik.
No. Jaki jest twój ulubiony koń? Mów, mów.
Konik polny.
Siano mi narozwalał wczoraj. Zamiast wyrzucać mi natura na krokodyla, to on rzucał mi tu, na te błoto i musiałam sobie radzić. Tak na odwal to zrobił wszystko.
Ale siana nie ma.
No to im daj. Ja im dawałam rano.
A na czym będzie jeździć?
Jeszcze nie wiem. Zrobimy loterię. <laughs> Wąsik, wąsik. No. Dobra, ja go muszę odpalić, żeby trochę pochodził se.
Ja sobie generalnie, jak nie nagrywałam, no to przygotowałam całą wodę. Tutaj też jest woda w tych dużych tych. Dam to na przyczepę i będę tak z tym jechała. To są mocne zamknięcia, więc raczej się nie otworzy. Tamte butelki to w ogóle się nie otworzą. No i na razie się Kubuś rozgrzewa. Akurat mniej więcej w ten czas, co tutaj to poprzynoszę, to już raczej będzie git. O, może jeszcze trochę, bo w miarę szybko to przenoszę. Znalazłam jeszcze jedną pokrywkę od tego wiaderka, a do tego w ogóle nie mam zakrętki. Także jeszcze naleję tutaj jedno całe wiadro wody. Wiecie, zawsze więcej to lepiej. I co, Molusia? Co, Molusia? Molinka, ty moja wredna, wredna, no. No. Tak to właśnie jest. Co, Molina? Dobra. Wsiadam, odkręcę tutaj i podjadę tam.
Założę sobie rękawiczki, otworzę bramę, wsiadam i jedziemy. O!
Dobra, teraz trzeba otworzyć tutaj bramę. Ja to zamknęłam rano, bo tak wiało, że to szok, to nie chciałam, żeby coś tutaj się stało. Tego przymknęłam. Kurde. Pozawiązywałam tu jak nie wiem. A Kubuś stoi, nie wyłączałam go. No bo po co? O. To w tą stronę. To tutaj to jest tak ciulowo zrobione. To trzeba w ogóle już nowo myśleć o nowym ogrodzeniu. Bo to jest jakaś masakra. Widzicie? O tam wujek w ogóle nie wiem, co on robił i czemu to tak wymyślił. Ale to w ogóle nie ma zastosowania, bo się teraz brama nie otwiera do końca. I trzeba sobie radzić. To jakoś to idzie. No. I o proszę, i teraz ładnie sobie podjechałam. Musiałam tylko sprawdzić, czy nagrywa się. O, tu jest lód. Rano sprawdzałam, jak tutaj byłam, to też był. To trochę tam patrzyłam, czy się da rozkopać go, no ale widzicie. Tak wody trzeba nalać, bo potem to jeszcze gorzej będzie, a to mają być takie mrozy. To już w ogóle masakra. No. Ale widzicie, trzeba sobie radzić.
Napiszcie, jakie w ogóle macie sposoby na to, żeby u zwierząt nie zamarzała woda. Czy tam u krów, u koni. No bo to my głównie do koni, no bo innych nie mamy. I co robicie, żeby wam nie zamarzała? A ja sobie po prostu teraz leję. O to chodzi, że potem sobie rozwalę tą wodę i będą miały co pić. No i tak zamarznie, ale będą coś tam miały, nie? Lepiej tak niż nic. No a ten węża trzeba będzie kupić. Ale tak już ciepło będzie, jak już nie będzie przymrozków żadnych, bo po prostu ten wąż od tego zimnego się rozwalił, a to było jeżdżone po nim i tak dalej. I różna temperatura, to się porozwalał. A on tutaj jest przyciągnięty. To dość długi jest. Ostatnio też tak woziłam. To tam jest jeden shorts z tym. Jak woziliśmy, to ja z mamą jechałam. Ale teraz sama wszystko. O jest. A mogłam dwa wziąć. No i widzę, że tu trzeba będzie już balota też przywieźć. Siana im. Ale to już powiem tacie, to tato to zrobi. Bo ja tam tym New Hollandem to ja jeździć nie umiem. Nawet nie kierowałam nim. Oj. Także musi mnie nauczyć. Napiszcie w komentarzu, żebym miał motywację na naukę mnie.
Ciekawe, ja to duże wyciągnę. To takie ciężkie. Czy w ogóle wiadra są takie ciężkie, że szok. O Jezus. O, jakaś naklejka pływała. No i patrzcie, raczej to będzie na styk ta woda. No i w ogóle jest też dużo nowych widzów na kanale, także możecie pisać w komentarzach, jakie macie zwierzęta, bo to głównie jest kanał o zwierzętach. Znaczy no teraz też z tymi ciągnikami nagrywam, ale wcześniej to tylko były konie, konie, konie. Czasem coś tam było, jak tato koparką sprzątał boksy, albo jak rozwalaliśmy New Hollandem kurnik stary, to też są filmy. No to będzie dopiero coś tam poszło. Masakra. To by się przydało odłamać, ale to jest tak ciężko. O, nożem poszło. Dobra. Może pójdzie. O. No i elegancko wszystko na styk. No jeszcze by można było jedną taką dużą tą, ale poszła. Ten nóż zabiorę. I wszystko elegancko. Już wracamy.
No. Cała mokra. Zimno. <laughs> Cieszy. Głupek.
No i to tyle. No, także tutaj wszystko było nalane. Tutaj wujek znowu kręci się, dokarmia konie. Zazdrościsz jej wąsów? Pokaż swojego wąsa, pokaż. No. Co Iwej? No. I Pofiana.
Tatiana.
No. Tak zimno, że szok. To nie jagódka w wiaderku. I tu kolejną dokarmię.
Ruda małpa.
No nie mów tak na nią, przecież to kochany konik. A jemu co? Nic mu nie dałeś?
Nie.
No.
Mój stary już jest.
To... Mama, jak oglądasz ten film, Adam nie dokarmia swojego konia. O. Co Da Vinci? Ty nie masz wąsów, nie? <laughs> Nie. No, uszy postawił. Szyję zrobił. No i co? W tym filmie to już by było na tyle. Także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I do kolejnego filmu. Co? <laughs> Co?